Witamy znowu w miasteczku. Czas na zdobyć dary od naszych pięknych mieszkańców. O, sąsiad, widzę, że dzisiaj nie pożałował sobie wszystkiego. Dobra, zaraz u ciebie kupię kurczaka, najpierw podatki. Masz szmaragdy? Enderperła? Możliwe, że się przyda. Dobra, idziemy dalej. Nadal nikt nie znalazł go, abym mu dał 64 tych szmaragdów. O, ciebie. Nareszcie jakieś pierwsze szmaragdy i wiadro lawy przynajmniej. Tutaj szmaragdy i glony. Po co mi glony? Nie wiem. Zbieramy tutaj jeszcze szmaragdziki. Pięknie, pięknie. O, cztery zostały. Wywalę te glony, nikt się nie skapnie. Nawet mi nie smakują. Co to jest za góra? I czemu tam jest wiązka światła? Dobra, zaraz się tym zajmiemy. O nie. Co się tam stało? Jak ja nie umiem rzucać enderperłą. Ale co się tam stało? Co? O nie, command block zniknął. Muszę to szybko ogłosić. Szybko, szybko, szybko. Jednak te enderperły się opłacały. Chłopaki, mamy sprawę. Po pierwsze, command block zniknął.
Ale jakim cudem? Przecież nadal go mamy.
No wiem, że na flato się pokazuje, że nadal go mamy, ale zniknął. Normalnie nie ma go w naszej wiosce. No jest wyschłe tylko to samo to, tam latające takie te. Tylko dlaczego command block się przesunął?
No widziałem ścieżkę do góry i może command block sam tam poszedł.
Ty jesteś zwariowany, myślisz, że ma ręce i nogi? No to sam je prowadził, jest świadomy, jest taka możliwość. Dobra, chłopaki, mam plan. Jutro napadam na ten. Po prostu na tamtą górę. Nie wiem, co tam się może kryć, ale na pewno nic ciekawego. To w takim razie idę. Dobra, jestem już przy górze i... O, ale droga się zaczyna zlewać z piaskiem, czy cokolwiek tutaj jest. Ale fajna przestrzeń. Przydałoby się tu postawić jakiegoś kurczaka. Command Block, jesteś, mój najlepszy przyjacielu. Najlepszy i w ogóle. Mój najlepszy przyjacielu. No, jesteś tutaj. Pozwól, że Uwolnić się z tego. No, jesteś pięknie. Ale czemu nie chcesz się odkleić, command bloku? Jesteś przecież ja, Oski. Poznajesz mnie? Halo, command bloku. Ha, nic nie gada. No cóż to, najwyraźniej jest to jego miejsce. A ja muszę po prostu zaczekać, aż wróci na swoje miejsce.
Więc chłopaki, objaśniam plan jeszcze raz. Musimy zwinąć command blocka, aby przetransportować wioskę błotnistą do wioski naszej. Jakieś pytania? Tak. Niby jak zwiniemy command blocka, skoro jest on ukryty w tamtej górze, która jest za naszym domem? No jakoś to zrobimy. Przecież mówią, że pewnie da się go jakoś odkleić. Ale przecież nie musimy go zwijać, mamy command blocka tutaj. Stefan, to przecież jest rysunek tylko. On nie działa. Kurczak nawet to wie. Więc musimy zdobyć command blocka i przenieść tą wioskę do tej wioski. Wszystko objaśnione, no to działamy. Jutro jest plan zwinięcia command blocka. No dobra. Nie jutro. W środę. Andrzejek, ale dzisiaj jest środa. Zamknij się.
Ech, kolejny wspaniały dzień. Musimy obmyślić jakiś plan, jak wyciągnąć stamtąd command blocka. Witam, pokój. Mogę zobaczyć kurczaki? Bardzo fajne. Przyjmę też zawsze te jajka. Będą idealne na omlecik. Ej, to ja wychodzę, kurczaki, a nie wy wychodzicie. Bi, bi, bi. Dobra, rzucę wam jajka, chociaż będziecie mieli trochę kurczątek. Teraz zacząłem doceniać te jajka. Przynajmniej. Dobra. Ładuję kuszę. Chłopaki, mamy jakiś plan, aby zwinąć command blocka z góry?
Musimy zdobyć potężny artefakt.
Jaki artefakt?
Artefakt o nazwie Redstone Mega.
Redstone Mega? Takie coś nie istnieje.
Istnieje, uwierz mi.
Nie uwierzę ci. Ja go po prostu idę zestrzelić, tego command blocka. Nie ma co. A musi dostać się w moje ręce. Idziemy go po prostu zestrzelić. Muszę go włożyć na miejsce. Żeby nam pięknie tutaj nad miastem był. Zbieramy sobie miodek. Ty tam. Nie da się go wykorzystać jak na razie. I nie da się go wykopać ani. Może butganem. No nie da się jednak. Jednak muszę zdobyć ten artefakt, który go sprowadzi z powrotem tam. No i co? Jednak bym musiał to zrobić. Tylko pytanie, kto ma ten artefakt i jak go zdobyć?
Chłopaki, chłopaki, udało nam się zdobyć. Udało nam się zdobyć go. Oto ten cały super redstone, o którym tak wszyscy gadają. Oto jest on. Najpotężniejsza broń, która może odkleić całego command blocka. Ale jak go używać? No, w tym jest sens, że nie wiem, ale się dowiem, bo to jest najpotężniejsze, cokolwiek kiedy ktoś widział. Zabrałem też miód na wszelki wypadek. Po co miód? Żeby skleić to z tamtym. Mam też róg. A od kogo? Od kurczaka. Skąd ten róg? Z kozy. Dopiero zobaczyłem, że z kurczaka. A dobra, nie mów i mam to. Więc dzisiaj musimy zrobić napad na command blocka. Słyszycie, chłopaki, a nie się gapicie w ścianę, jak nie wiem kto. Kurczaki choć mnie słuchają.
Ej, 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 szybko, szybko, szybko. Ej, szybko, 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 muszę się. Idź, idź tam. Chłopaki, chłopaki, mam super newsa, chłopaki, mam super newsa, mam super newsa. Okazało się, że druga wioska możliwe, że ma blok, o który nam chodzi. Blok, którego potrzebujemy. I sorry, że zniszczyłem ścianę.
Wow, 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 wow.
Tak, tak, to jest nam potrzebne. Ten blok akurat. Musimy się udać do drugiej wioski, ale też niektórzy mówią, że nasza wioska posiada ten blok.
Ale my go nie posiadamy przecież. Nie znamy nikogo takiego. Kojarzysz tego nowego bezdomnego? Tak, tego, co się osiedlił w tamtej starej ruinie. No, to podobno on ma ten blok. Przecież to jest niemożliwe, żeby ktoś z naszej wioski miał ten blok, skoro nawet nie pokazuje na naszym flatusie, że go nie mamy. Ta wioska go musi mieć. To jest nasz cel. Ta wioska. To jest właśnie nasz cel. Teraz, chłopaki, żebyście tego nie zepsuli, nawet ty. W tej skrzynce, tej oto tutaj, jest najpotężniejszy artefakt, jaki cały ten świat widział. Coś, co może odkleić command blocka. Command blocka. Ten redstone spoczywa w tej skrzynce i nikt oprócz mnie nie może go wziąć właśnie z tej skrzynki. Zrozumiano? Tak, tak, dobrze. Ty zrozumiałeś? Tak, tak, zrozumiałem. To super, bo musimy wziąć. Super, super. I zrobić taką super rzecz i odkleić command blocka na zawsze. I złączyć te dwie wioski i być królem wszystkiego, bo command block nam na to pozwoli. Tak, racja, racja, racja. Ale to ja będę królem, a wy będziecie królewiczami. Tak, tak, super, super. Ja zaklepuję się jako pierwszy w kolejce. Nie, ty jesteś ostatni. Nie.